Żyjemy na skraju wojny.
Będę czekał przy wyjściu.
Nie inaczej.
Twój dobry kolega was tam przyjmie.
To on żyje?
Hej, Ryszardzie.
Wilhelm?
Nonsens, nie będziesz mi rozkazywał.
To się ociera o zdradę.
Musimy się powoli żegnać.
Dobrze, ale wracaj szybko.
Armia za mną!
Pewnego zimowego dnia ogłoszono alarm. Dzwony biły, ludzie krzyczeli i wtedy z mroku wyłonił się Wacław. Wacław przejął władzę po krótkiej wojnie domowej i zaczął wprowadzać reformy.
Jak tym się kieruje?
Mam rozkaz dla ciebie.
Paweł, nie mówiłeś tam, skąd jesteś.